Więc proces nauczania jest dla mnie bardzo ważny. Obserwuję tutaj, co się dzieje w tej szkole i muszę powiedzieć, że lubię tę szkołę. A dlaczego ją lubię, mogę też opowiedzieć krótko.
Bardzo lubię chodzić do tej szkoły, ponieważ ona jest nietypowa. Nie jest tak, że cały czas się dzieje to samo, że ćwiczymy, powtarzamy i ten, tylko jest to tak bardziej wprowadzone w życie takie.
Ja jestem rodzicem, ale zaangażowanym, tak. To znaczy właśnie cechą tego jest, że bardzo często rodzice angażują się w proces nauczania.
Pomagam się uczyć milusińskim geografii przyrody, prowadzę projekty, no i jeszcze parę innych rzeczy robię, których trudno opisać słowami.
We have an outdoor project about past tenses and about the local history.
Podoba nam się, że nie tylko można pisać na nich, ale i rysować.
Na plecach, wyprostować nogi, odpocząć troszeczkę od nauki.
Naszym uczniom nie narzucamy konkretnego, gotowego już programu, tylko idziemy za uczniem, który nam pokazuje, w którą stronę chce iść, chce się rozwijać. Oczywiście realizujemy program nauczania i on jest bardzo dla nas ważny, ale go realizujemy w trochę inny sposób.
Montessori, ta szkoła nie była zawsze szkołą Montessori, to Montessori się pojawiło z czasem jako element, który miał nam pomóc w odkrywaniu. Przyznam szczerze, że na początku byłem sceptycznie nastawiony. Myślę, Montessori, nie, ja wszystko wiem najlepiej, wszystko nauczono i przecież można pracować wykładając różne rzeczy. Kiedy w praktyce zaczęliśmy się nawzajem uczyć od siebie i widząc efekty, widząc zapał, chęć, no to było jak, nie wiem, jak strzał w głowę. Po prostu wielka, wielka, wielka eksplozja, że to nie my jesteśmy najważniejsi i to, co my wyprawiamy w tablicy, tylko trzeba zejść z tej tablicy na poziom zainteresowań i chęci naszych uczniów.
Takim szczególnym, wyjątkowym elementem, który odróżnia naszą szkołę generalnie od różnych innych placówek, jest między innymi to, że nasze dzieci mają ogromną swobodę w ruchu i w działaniu. Tak naprawdę no wiemy wszyscy, że dzieci rozwijają się, są ciekawe świata, chętnie badają nasze otoczenie. U nas w szkole ten ruch wprowadzony jest do wszystkich przedmiotów.
Więc w naszej szkole bardzo dużą uwagę zwracamy na Aranżację przestrzeni.
Nasze ławeczki i piłeczki, które są tutaj, powodują to, że kręgosłup dziecka jest cały czas wyprostowany. I w naturalnej pozycji. Mięśnie posturalne są wzmacniane, trzymają ten kręgosłup. Natomiast na zwykłych ławeczkach w szkole na zwykłych ławeczkach w szkole dzieci się garbią, nie mogą się wyprostować, nie mogą usiąść prosto i mają z tym duże problemy. Nie mogą wyprostować nóg. Natomiast tutaj na naszych piłeczkach dzieci mogą przyjąć każdorazową pozycję, mogą się na nich pobujać, mogą się na nich położyć. Chłopaki, pokażcie, jakbyście się położyli na brzuchu, na plecach, wyprostować nogi, odpocząć.
Nauka w ruchu, czyli że nie siedzimy, tylko cały czas się ruszamy.
W szkole nie musimy siedzieć konkretnie na ławkach, ale możemy na piłkach. Bo lubimy nasze meble, bo nie tylko można pracować w grupie, ale i oddzielnie. I można też siedzieć na ławkach. I na przykład nie tylko można siedzieć bez podkładki, ale można położyć ławkę i pisać od razu na siedząco. I tyle.
Raz w roku jest tak, że możemy kupować słodycze i to jest jakby przedłużenie tłustego czwartku, ponieważ jedna grupa miała wczoraj tłusty czwartek, a dzisiaj jeszcze pozostałe dwie klasy mają tę lekcję. Drożdżówka z rodzynkami. Dwa razy napisałaś rodzynkami.
Dlatego, że mi się nie zmieściło i dlatego przepisałam.
Aha. To proszę. Żelki węże. Bardzo dobrze. Zapytam sobie.
Często też dzieci biorą udział w egzaminach Cambridge Exams, które są organizowane przez British Council corocznie i dzieci otrzymują bardzo wysokie wyniki. Są bardzo zaangażowane. Staramy się w dzieciach zaszczepić kreatywność, czyli jakoś nawiązujemy do projektów. Dzieci przedstawiają różne prezentacje, czytają wiele dodatkowych rzeczy i wzbogacają właśnie swoje słownictwo, a także wiadomości z otaczającego nas świata. I wydaje mi się, że my jako nauczyciele tej szkoły chcemy, aby dzieci motywować jak najbardziej do nauki języka angielskiego i myślę, zresztą zaraz dzieci same powiedzą, że ta świadomość daje im motywację, świadomość taka, że wiedzą, że tutaj języka angielskiego uczą się z przyjemnością.
Bardzo ciekawy i nie uczymy się bezmyślnie słówek, tylko staramy się je zapamiętać poprzez zabawę albo naukę w ruchu, czyli na przykład czytamy książki ze słówkami, Oglądamy filmy, są różne gry i zabawy w języku angielskim. Czasem też robimy scenki lub przedstawienia teatralne, które potem sami przedstawiamy. Piszemy opowiadania, prezentacje o tematach, które nas interesują, też są w języku angielskim.
Aż 2 lata różnica, a my robimy to samo, co oni. I też nie ma tak, że siedzimy ciągle przed tablicą i wkuwamy, tak jak już wcześniej mówili, konkretne słówka i w ogóle, ale też uczymy się różnych technik, które nam pomogą lepiej zapamiętać nam te słówka i takie tam.
Każdy, jeżeli czegoś nie rozumie, może się o coś zapytać. Nie musi się tego wstydzić. Można się zapytać o coś, czego się nie rozumie, albo o coś, co się chce rozumieć i jeszcze tego nie było na lekcji. Mamy też lekcję, konwersację, na której rozmawiamy tylko w języku angielskim. I jeżeli ktoś zrobi błąd, to go pani spokojnie poprawia, a nie musi się tego wstydzić. Nikt się nie boi swoich błędów.
Na przyrodzie robimy projekty naprawdę różne, ponieważ każdy może sobie wymyślić jakiś temat, ale musi nawiązywać do przyrody. Naprawdę są różne projekty, na przykład żółwie, kosmos, czy ja miałam też o kupie.
Dzieci same tworzą. W pierwszej klasie mój wnuk z całym zespołem, bo ja mogę tylko o tym mówić, bo co widziałam, robili projekty i mieli absolutnie możliwość wyboru. Sami decydowali, co mają robić, jak mają robić, sami prezentowali swoje wyniki. To było coś wspaniałego, dlatego że tu się doskonali takie cechy jak właśnie uczenie poprzez własną aktywność, poprzez pracę w zespole.
To jest to, że dzieci realizują projekty od przedszkola praktycznie, aż do gimnazjum, realizują projekty i potem je prezentują.
No to jeszcze mieliśmy bloki, które były niedawno.
Wczoraj się zakończyły.
Tak, wczoraj się zakończyły. To były bloki o różnych czasach. Na przykład była prehistoria. Ja miałam o Majach. I na koniec był test blokowy z tego, co się nauczyliśmy przy zaczęciu bloków, bo na początku mamy zawsze lekcje jeszcze, a potem dopiero 2 dni na zrobienie tego, co nam nauczyciele dali do zrobienia. I mieliśmy teraz w tych blokach zrobić pokoje, które będą pokazywały To otoczenie, na przykład ja miałam, był namiot, wioska, piramida Majów i kamień, w którym się, no wieża, w której więziono ludzi.
Chłopcy najpierw pracowali na początku i na końcu dopiero. Te grupy, które już zaprezentowały, mogły iść za nauczycielami i obejrzeć projekty innych grup.
Na przykład kiedyś na matematyce, jak zaczynaliśmy ułamki, pani zamówiła dla nas pizzę i każdy dostał 1/8 z tej pizzy.
Sami wybieramy te tematy, ktoś może nam zaproponować, ale na przykład właśnie nauczyciele nie wybierają nam sami tych tematów.
Albo jak kiedyś na przyrodzie uczyliśmy się z panią Asią o różnych jeziorach, czy to są wytwory, które robi człowiek, czy natura, to na górkach właśnie robiliśmy sobie taką rzeczkę.
Bierzemy miarkę, wychodzimy na korytarz i od początku korytarza kładziemy tą miarkę, no i potem zaznaczamy miejsce, w którym ta miarka się kończy.
Efekt końcowy w projektach nie może być ciągle ten sam, czyli na przykład jak jest prezentacja multimedialna, to już nie można dwa razy tego samego zrobić.
I jest to super też dla przedstawiających, bo oni przede wszystkim uczą się kontaktu. Jeżeli występują tak około 10 razy w roku, tylko na takich zajęciach, plus jakiś jeszcze szereg innych projektów, o których zaraz powiem, no to oni naturalnie też umieją, nabywają takich umiejętności, których my kiedyś nie nabywaliśmy. Teraz się patrzy na kamerę, niby się nie stresuje, ale jednak się czuje taki dysonans, taki pewien dysonans, kurczę, o co chodzi w ogóle. Więc gdzieś tam w podświadomości, jak neurony lustrzane, pewnie jakieś zachowania powodują, że tak inaczej się zachowuje, może nie do końca naturalnie.
No, znaczy co roku mamy, prawda, Dzień Życzliwości, w którym są aukcje na rzecz właśnie charytatywnych szpiku i
Też można się zapisywać jako dawca szpiku.
tak, są punkty i dla mnie to jest bardzo wspaniała rzecz i uważam, że to, że i szkoła nasza to organizuje i to, że uczniowie się w to angażują i nauczyciele również niektórzy, jest bardzo wspaniałą rzeczą.
No i ogólnie powinno moim zdaniem to wprowadzić w niektórych szkołach, bo nie wiem, jak w innych szkołach to jest, ale chyba takich dni życzliwości to raczej jest mało i to jest naprawdę coś, według mnie, to jest naprawdę coś takiego szlachetnego i to, że to jest takie ułatwienie innym ludziom, którzy na przykład nie wiedzą na przykład co robić albo coś takiego, to jest takie jakby ułatwienie im dojścia do tego na przykład dawstwa szpiku.
Zawsze chciałam, żeby jeżeli właśnie będę dyrektorem, to chciałam, żeby ta nauka trochę wyglądała inaczej, żeby nauka była zabawą, a nie przymusem, żeby coś, co, bo uczymy się tak naprawdę przez całe życie, powinniśmy się uczyć przez całe życie, to żeby nie było to takim przykrym obowiązkiem, ojejku, bo trzeba się czegoś nauczyć, tylko bardziej w to, że to jest przyjemne, fajne i można mieć z tego dużo fanu.
Wybraliśmy tę szkołę, co nie było łatwe dla nas, właśnie ze względu na bardzo nietypowy sposób, w jaki ta szkoła podchodzi do nauki, do dzieci, w taki podmiotowy sposób. I przede wszystkim było dla nas istotne, że dzieci jak wchodzą do tej szkoły, w ogóle nie chcą wyjść, tak? Znaczy bardzo jest duży problem, żeby je stąd zabrać, tak? Wręcz trzeba negocjować, walczyć, wymyślać jakieś gry po to, żeby je stąd wyciągnąć. Natomiast istotne jest też to, że ta szkoła wykorzystuje do pewnego stopnia rodziców w ten sposób, że stara się pokazać dzieciom zawody, różne zawody, różne drogi życiowe, tak? I robi to oprócz takich zwykłych pogadanek, które do pewnego stopnia cieszą się zainteresowaniem, aczkolwiek umiarkowanym, pokazuje to w praktyce. Czyli na przykład ja jestem architektem krajobrazu, zajmuję się otoczeniem budynków i mieliśmy taki program, który trwa dalej, taki program, w którym razem z dziećmi, razem z rodzicami, razem z społecznością wymyślamy, tworzymy potencjalne możliwości rozwoju otoczenia szkoły, tak? I o ile, muszę powiedzieć, dzieci, jak opowiadam o swoim zawodzie, co jest dla mnie zawsze interesujące, frapujące, to dzieci są zainteresowane mniej więcej, tak? Natomiast jeżeli zaczynamy mówić na takich spotkaniach dokładnie o placu zabaw, no to po prostu emocje sięgają zenitu.
Szukałam nauczycieli pasjonatów.
Proszę Pani, ja przez 4 lata, a tu jestem prawie że codziennie, nie słyszałam, żeby nauczyciel miał podniesiony głos. Z uśmiechem, uśmiech na twarzy, troska, taka nawet wnikliwość, ta empatia, jest coś wspaniałego.
Obecnie tak naprawdę na naszych zajęciach przyrodniczych młodzież, dzieciaki wybierają to, z czym chcą pracować. Czyli ich obszar poszukiwań nie jest moim wymysłem, tylko raczej jest pytaniem, co chciałbyś zrobić, co chciałabyś zrobić, jaki projekt chciałbyś zrobić. I praca generalnie jest o tyle dla mnie trudna, może nie teraz trudna, kiedyś była trudna na początku przedstawiania się, że Miało się chęć jakby robienia czegoś za ucznia. Dopiero w trakcie ewolucji jakby dawanie takiej pełnej wolności uczniowi w jego poszukiwaniu i wycofywanie się, obserwowanie i reagowanie tylko wtedy, kiedy jest to konieczne. Dzisiaj to wygląda mniej więcej tak, że każdy, kto przychodzi, wybiera sobie jakiś temat. Ustaliliśmy, że raz w miesiącu uczeń powinien się podzielić tym, co odkrył, z innymi. Te projekty można robić samodzielnie w grupach, też nie ograniczam.
Który nie nudzi się na własnych zajęciach. I myślę, że tutaj jest doskonały dobór też i nauczycieli, bo to są pasjonaci, którzy pozwalają dziecku na rozwijanie swojej kreatywności, na to, że oni mogą sami decydować, sami działać. I to chyba myślę, że jest najważniejsze w tym wszystkim, o czym chciałam powiedzieć i marzy mi się.
Uczmy się, rozwijajmy się i to jest podstawa. My się też uczymy od nich. Ja jestem też uczniem, nie jestem nauczycielem. Oni mnie uczą bardzo dużo w kwestii różnych spostrzeżeń, obserwacji. To jest niesamowite. Odkrywanie dzięki młodym ludziom samego siebie też tak naprawdę.
To znaczy dzieci wykorzystują wszystko, co jest wokół, żeby uczyć się matematyki. I mierzymy ściany i liczymy wtedy pola powierzchni. I mierzymy uśmiechy nauczycielom. Dzięki temu dzieci porównują liczby, umieszczają je na osi, robią rankingi. Jeżeli ważymy, to ważymy rzeczywiste rzeczy. Jeżeli mierzymy objętości, to przelewamy wodę na podwórku.
Mi się wydaje, że chyba te relacje tutaj są bardzo istotne. To, że dzieci są w małych klasach, że możemy tak z nimi być na ty, że wszystkie je znamy, że potrafimy tak z nimi rozmawiać tak na co dzień, że nie mówimy dzień dobry, tylko mówimy sobie cześć czasami.
Ta szkoła ewoluowała jak różne epoki geologiczne. Były wymierania masowe, ludzie odchodzili, przychodzili. Wielka dynamika, ciągłe zmiany. Szukanie najlepszych, najciekawszych sposobów dotarcia do naszej młodzieży, odkrywania ich mocnych stron, odkrywania ich talentów. Więc porównuję zawsze moją pracę do paleozoiku, mezozoiku i kenozoiku. Teraz jesteśmy w kenozoiku, w erze młodego życia, młodej edukacji, w której się sporo pozmieniało. Dinozaury wymarły, wymierają, chociaż są jeszcze jakieś stanowiska, gdzie można je odnaleźć.
Na przyrodzie
Się uczyliśmy ważyć i na przykład w sklepie jak kupujemy owocki, to musimy je zważyć, bo tam za konkretną wagę tego owoca, że na przykład 1 kilogram kosztuje 20 groszy.
Powiem teraz może tutaj troszeczkę na temat ławeczek naszych, które są też w formie bujaczków i też pomagają naszym dzieciom, chłopaki, położycie teraz ławeczki, i pomagają naszym dzieciom też również ćwiczyć prawidłowe pozycje. Mogą one być wykorzystywane do ćwiczeń korekcyjnych. Takie bujanie na ławeczkach, jak dzieci się bujają, wzmacnia budowę połączeń neuronalnych w naszym mózgu. Dzieci w tym momencie odpoczywają, pobudzają się i nie są znudzone nauką. Można tutaj przybierać każdorazową pozycję, jaką dzieci mają ochotę zrobić. Bujać się, klękać. Chłopaki, zrobimy teraz ćwiczenia z gimnastyki korekcyjnej, tak jak już wcześniej wspomniałem. Staniemy w klęczkach, tak, żeby trzymać równowagę z wyprostowanym kręgosłupem.
Najważniejsza rzecz w edukacji, żeby nie zabić ciekawości. Jak się ją zabije, to utraci się to, co jest najcenniejsze. Społeczeństwo industrialne to nie jest społeczeństwo przyszłości. Nie musimy wychować wszystkich takich samych osób, a raczej powinniśmy szukać, wzmacniać każdą osobę, żeby ona znalazła swoją drogę, żeby odkryła to, w czym jest dobra, to, co ją interesuje. To jest klucz do edukacji.
Także to jest, ta szkoła wciąga, to wciąga jak taka po prostu organizacja bez granic i każdy coś wnosi.
Przyjemność jest ogromna, z moich obserwacji wynika, że przyjemność jest ogromna zarówno dla nauczyciela, jak również dla dzieci, no bo wiadomo, ta wiedza, do której dziecko dochodzi samo, jest i cenniejsza, i bardziej atrakcyjna dla niego niż wtedy, kiedy się posadzi go w sztywnych ramach w ławce.
To chciałabym przede wszystkim, żeby wszyscy dookoła, którzy są wśród dzieci, mieli otwarte umysły.
Żeby tak było dalej. <laughs> Ale nie wiem. Ale to...